Dzień dobry, witajcie, Paulina Koziejowska. Zaczynamy program Między Gwiazdami Ekstra, a dzisiaj moim gościem jest kobieta, którą znacie już bardzo długo, długo jest na naszej scenie artystycznej, ale tym razem daje się poznać z zupełnie innej strony. Halinka Mlynkova. Dzień dobry, witam Cię.
Dzień dobry.
Dzisiaj spotykamy się na planie teledysku, który kręcisz, już teledysk mogą Państwo oglądać, teledysk do piosenki Ruchome Piaski. Jest to jeden z utworów, który znajdziemy na płycie Film Love. I pierwsze moje pytanie brzmi, jaki był dobór tych piosenek, które znajdują się? Bo to chyba nie było takie proste, bo tutaj oddajesz też hołd piosenkom kinowym. No tutaj mamy Ruchome Piaski, które Varius Manx wykonywał Kasia Stankiewicz, więc tutaj mi się z filmem trochę to nie klei, więc jak to jest?
Dokładnie tak. A jednak był, widzisz. <laughs>
No właśnie, jaki był dobór, jaki był klucz?
No, przede wszystkim zaczęłam od tego, że wybierałam piosenki, które mi się podobały, które po prostu lubię, bo nie ma nic gorszego niż śpiewać potem na koncertach coś, czego się nie lubi.
Mhm.
I takie sytuacje też miałam w życiu, że czasami w repertuarze był jakiś utwór, który mniej lubiłam, bo nie do końca chciałam go sama mieć na płycie, ale jakoś tam w jakiś sposób zostałam przekonana, że tak powiem, żeby on na tej płycie się znalazł i to potem po prostu się nie sprawdza na koncertach, bo ja i tak potem już, o Jezus, żebym miała to za sobą ten utwór, nie z powodu ciężkości, tylko z powodu nielubienia. Więc właśnie dla mnie najważniejszy tutaj dobór to były po prostu piosenki, które lubię, ale nie ukrywam, że ja myślałam bardziej o tych piosenkach starszych, czyli właśnie jak w ogóle ten pomysł cały powstał, to myślałam, to Ostatnia Niedziela, który jest na płycie.
Mhm.
Myślałam też rzeczywiście pierwsze co to Dwa serduszka, to jest akurat jakby z nowego filmu, natomiast utwór rzeczywiście jest bardzo stary. I jeśli chodzi właśnie o Ruchome Piaski i jeszcze o kilka utworów, to był pomysł też Marcina, producenta płyty, Marcina Kindla, który mówił, a weźmy też do tego po prostu nowsze utwory, nie tylko te takie z lat 50., 30.
Mhm, mhm.
i tak dalej, tylko dodajmy te nowsze. I to był super pomysł, ponieważ to nie tylko, że tak nadało takiej jakby jeszcze większej świeżości, bo to są jednak mimo wszystko, no dla młodych ludzi to są stare utwory, umówmy się.
No tak, bo Ruchome Piaski to ile lat ma ten utwór? Ze 20?
Tak, myślę.
Prawda? Bo to się tak wydaje, że to nowy utwór, weźmy coś nowszego, wrzućmy, a teraz ogląda nas jakiś 18-latek, o czym te kobiety mówią?
Tak, dokładnie. To już nie jest tak! <laughs> Dokładnie, to co w ogóle jest, natomiast z drugiej strony, wiesz, te piosenki dostają nowe życie.
Mhm.
Tym, że je aranżujesz w nowy sposób, tym, że wyciągasz je tak naprawdę, nawet nie, że z szuflady, bo są ludzie, którzy nadal ich słuchają, nadal wracają do tych utworów, to jednak no one dostają nowe życie. I to jest fajne, to jest tak jak książka, którą się na nowo wyciąga, płyta, której się zaczyna na nowo słuchać.
To tak jest właśnie z tymi utworami, tak mi się wydaje. No.
Ale wszystkie utwory są o miłości, to jest taki klucz, który ja znalazłam przynajmniej. Jak byłam na Twoim koncercie, to naprawdę wzruszyłam się. To było przepiękne kilkadziesiąt minut, które spędziłam z Tobą, ze swoim partnerem i z bliskimi mi osobami.
Dziękuję.
No właśnie wszystkie o miłości. Czy to był też taki klucz, czy ta miłość jest w życiu najważniejsza, czy o miłości śpiewać się najlepiej, najpiękniej?
To jest przypadek. To jest absolutny przypadek. I rzeczywiście to tylko pokazuje, jak dużo piosenek jest o miłości, jak bardzo to jest jednak istotny i ważny temat w muzyce i w życiu, bo mam wrażenie, że całe nasze życie kręci się wokół miłości, czy to do osoby, którą się poznaje i z którą chcemy spędzać życie, czy do rodziców, do brata, siostry, kogokolwiek. Gdzieś jakby ta relacja jest najważniejsza. I być może dlatego po prostu ona jest tak często wykorzystywana w utworach.
Ale mam wrażenie, że w ogóle jest taki, nie wiem, czy trend, czy to jest dobre słowo, że artyści troszeczkę odchodzą od tej muzyki komercyjnej i wchodzą właśnie w tę albo symfoniczną. Czy to jest tak, że Ty widzisz tę Halinę Młynkową sprzed lat, która robiła coś po prostu, żeby zaistnieć komercyjnie, może, że większą przyjemność to sprawia, że wow, te czerwone korale, wszyscy słuchają, a teraz robisz coś dla siebie właśnie bardziej w tej muzyce?
Na początku z Czerwonymi Koralami i z tym w ogóle całym projektem było jeszcze inaczej trochę. Ja wtedy w ogóle byłam kompletnie nieświadoma tej branży i bardziej to odbierałam, kiedy nagrywaliśmy pierwszą płytę, a dobra, tam trochę pogramy po krakowskich klubach i się skończy, nie?
Mhm.
A tu nagle takie wow! Także myśmy się też tego nie spodziewali, bo to jakby, jeżeli nawet był taki zamiar, żeby to było gdzieś takie dla wszystkich, to nigdy nie wiadomo, czy to się spodoba, czy to odpali, czy to będzie grane.
Tak.
Wtedy tak się stało, że to było rzeczywiście pięknie to zaistniało. Natomiast ja potem robiłam projekty, które nie były komercyjne, które nie były radiowe, które były mniej zrozumiane przez publiczność taką przede wszystkim bratankową.
Mhm.
Więc to, co mówiła Natalia, to oczywiście to jak najbardziej rozumiem i ja tak samo idę taką drogą, bo wszelkie próby wpasowania mnie w jakieś kawałki komercyjne, które miały być pod publiczkę tylko dlatego, żeby to gdzieś zaistniało, to po prostu przede wszystkim z mojej strony kończyły się fiaskiem, no bo ja się sama na to nie godziłam.
Mhm.
I teraz ten projekt, nie ukrywam, że akurat jest w radio i strasznie się cieszę.
Ja teraz muszę zapytać, jak Ty dajesz radę jako <clears throat> świeżo upieczona mama? Twój synek ma 1,5 roku, tak? Mniej więcej. I ja tak się zastanawiam, no kurczę, jak ja bym miała półtoraroczne dziecko, czy ja bym dała radę jeszcze tworzyć, być osobą kreatywną, taką aktywną, jeżdżącą. No przecież Marcin nie jest tajemnicą, że jest Twoim partnerem i ojcem Twojego dziecka, czyli producent płyty filmowe, więc jeździcie razem, czyli mało jeździ z Wami?
No teraz już nie, ponieważ tak dużo jeździmy, że na początku oczywiście, kiedy karmiłam, też dużo jeździliśmy, ale on był tak malutki, że oprócz awantur w samochodzie, tak mu trochę to było obojętne, gdzie jest.
Mhm.
Teraz jest trochę inaczej, on jest bardzo wrażliwy i nowe miejsca są dla niego, zwłaszcza w nocy, stresujące, więc staramy się go nie zabierać zbyt często, natomiast po prostu SOS, mama przyjechała <laughs> i pomaga nam bardzo. Pomaga nam też ciocia, która kiedyś zajmowała się Piotrkiem i wróciła do nas po prostu do Leosia, więc po prostu jest to cudowne, jest to wspaniała, wspaniała sytuacja. Natomiast no, jestem chyba zmęczona najbardziej w swoim życiu, nie ukrywam. I to nie wynika ze zmęczenia ani dlatego, że jestem dojrzałą matką, ani dlatego, że mam męczące dziecko, bo nic z tych rzeczy, po prostu on jest absolutnie cudowny, wspaniały i najbardziej kocham to, co najbardziej męczy, czyli kiedy przychodzi do mnie w nocy, ponieważ się budzi i mówi a, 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 no i tam oczywiście do nas do łóżka.
Mhm. Aha.
I to kocham najbardziej. Ja już nie śpię do rana potem, ale mam go tam, po prostu to pupa mała.
Mhm.
I to jest wspaniałe. Natomiast no, nie ukrywam, że za półtora jego jakby życia, półtora roku, ja nagrałam dwie płyty i przyjechałam po prostu, o Jezus, dziesiątki koncertów. Nie powiem setki, bo to bym może przegięła, ale naprawdę bardzo dużo koncertów, więc jakby nagrać dwie płyty, przygotowywać się promocyjnie, teledyski do tego, wyjazdy, koncerty, promocja, to wszystko.
Mhm.
Więc jakby moje życie wygląda tak, że wpadam do domu, od razu mam w ręce malucha, ponieważ jest ode mnie uzależniony, a ja od niego. A potem znowu po prostu wypad do pracy, w międzyczasie gdzieś tam z tymi tekstami, po prostu wszędzie teksty leżały, które się uczyłam, albo miałam kilka dni na to, żeby to wszystko zapamiętać, ale to też powoduje, że mózg zupełnie inaczej pracuje.
Mhm.
I ja byłam w stanie w kilka dni się nauczyć wszystkiego, ponieważ wiedziałam, że nie mam więcej czasu, więc to tak jest. Czasami męczymy na jakiś duży festiwal jedną piosenkę 2 tygodnie i potem przychodzimy na scenę i Boże, Boże, bo jeszcze nie pamiętam tam te 3 słowa, a czasami musimy po prostu w 4 dni nauczyć się całej płyty i wyjść na scenę i po prostu pamiętać wszystkie te słowa i jest okej.
Mhm.
Głowa mi paruje potem, ale jest okej. <laughs>
A wie, że mama śpiewa? Śpiewacie razem?
Tak, znaczy on nie jest świadomy, na pewno.
Nie jest świadomy, że...
Nie, nie jest świadomy.
Aha.
Ale ja mu dużo śpiewam, zwłaszcza jak się uczę, no to teraz już przy zasypianiu nie, bo on ma nowy etap, ale jak był taki bardzo malutki, to on nie miał takich zwykłych kołysanek, tylko miał
Mhm. Czerwone korale.
czasami... Tego się akurat nie muszę uczyć. <laughs>
<laughs> Nie, ale śpiewał. Nie, nie, nie. Tak.
Natomiast, <coughs> przepraszam, jeszcze końcówka choroby. Natomiast było wiele, wiele polskich pięknych utworów, łącznie z całą płytą Film Love, gdzie miałam na rękach 2 serduszka, 4 oczy.
Mhm.
Oj, oj, oj!
<laughs> Dokładnie tak.
Ale pięknie to zaśpiewałaś. Mnie się, wiesz, co podobało na Twoim koncercie? Trzy orzeszki. I to jest, uwaga, czeska bajka, tak?
O!
Trzy orzeszki i bez tej bajki pewnie świąt również nie było. Nie było w tym roku świąt bez trzech orzeszków.
No to absolutnie, dokładnie, bez Kevina, tak.
Tak jak w Polsce bez Kevina. O co chodzi z tymi trzema orzeszkami? Co to jest za czeska bajka? Bo tam jakieś przesłanie jest.
To jest Kopciuszek, po prostu. To jest bajka o Kopciuszku, która była nakręcona chyba w latach 70. albo jeszcze wcześniej. I to jest totalny hicior. To jest taka czesko-niemiecka bajka w postaci filmu.
Mhm.
I cały Kopciuszek, no to historię znamy, prawda? Tam ten bucik w ogóle zgubiony, ten królewicz. Natomiast to akurat nie jest wiodąca piosenka, ona jest jedną z, bo wiodącą piosenkę oczywiście zaśpiewał Karel Gott, nie kto inny, nie? Natomiast ja od dziecka rzeczywiście tak nuciłam sobie tę piosenkę, bardzo ją lubiłam, śpiewałam sobie tę piosenkę, ale teraz dopiero kiedy nagrywałam tą płytę, to zdałam sobie sprawę z tego, jak ważny to jest tekst, jak on bardzo nas dotyczy w ogóle, że w życiu zdarzają się różne sytuacje, spotykamy ludzi, którzy nie do końca nam zawsze dobrze życzą, albo sami narażamy się na sytuację, albo po prostu podejmujemy złe decyzje w życiu. Natomiast ten tekst mówi dalej o tym, że zawsze jest jakieś wyjście. I te trzy orzeszki, które tam są, są takie symboliczne, że mamy kolejne szanse na to, żeby to życie zbudować od nowa, żeby po prostu jeszcze raz na końcu śpiewam może nawet 100.
Ale tylko trzy szanse? Okej, dobra.
Także nie są tylko trzy szanse, ale symboliczne trzy orzeszki, że po prostu kiedy ona otwiera ten orzeszek i tam wypadają kolejne sukienki z tego, to to jest tak naprawdę kolejna szansa na kolejne życie.
Ale tak jeszcze o tej miłości, no to też no miłość Ciebie znowu dopadła. <laughs> No bo wiesz, prawda, że wiele kobiet tam po kilku nieudanych związkach sobie myśli, a już ja nie będę wchodziła, a Ty dałaś sobie szansę.
Dobrze, o tym jest życie przecież. Nie, ja chyba miałam szczęście po prostu, bo nie wierzę w to, że kobiety, czy w ogóle mężczyźni tak samo, że nie próbują jakby, czy, że to nie jest tak, że próbują, że nie pojawiają się jakieś możliwości nowe w życiu osób, które nie wiem, którymi są zainteresowane i tak dalej.
Mhm.
Jestem o tym przekonana, że każdy tak ma. Tylko że po prostu nie zawsze dostajesz taką szansę, żeby móc sobie powiedzieć, tak, to jest super w ogóle, to rzeczywiście jakby spotkałam osobę, która jakby nadaje na tych samych falach, więc wiesz, no, życie jest takie, że nigdy nie możemy powiedzieć do końca, dopóki to życie nie przeżyjemy, że to jest to.
Mhm.
I tak jak mój dziadek powiedział, a przepraszam, babcia moja, jak już była taka naprawdę wiekowa, to powiedziała do mojej mamy, że chyba nie była taką złą kobietą, skoro chciał ją taki mężczyzna jak mój dziadek, nie? Jak jej ojciec.
Mhm. Mhm.
Więc to jest chyba najfajniejsza sytuacja, jaka może się w życiu przytrafić, tak? Powiedzieć sobie, jestem świetną kobietą, bo chciał mnie taki super facet, nie? I przeżyliśmy razem całe życie. Więc jakby Na te szanse udane i tak dalej, to myślę, że nie ma co mówić za szybko, za wcześnie. Ja wierzę w to, że tak będzie w moim życiu, ale po prostu chciałabym dokładnie tak samo kiedyś powiedzieć, tak jak moja babcia powiedziała. To jest fajne.
A czy teraz kolejnym etapem będzie Twoja płyta, napisana przez Ciebie, przez Marcina wyprodukowana? A właśnie w takim stylu bardziej sentymentalnym, bardziej spokojnym, takim z kwartetem smyczkowym?
Nie wiem jeszcze, nie wiem. Wiesz, na płycie jest ostatnia piosenka Powtarzalność i ona miała być takim otwarciem nowej płyty. Czy to będzie ta płyta następna, którą właśnie zrobimy, czy to będzie dopiero następna po płycie, o której też myślę, tego jeszcze nie wiem, wiesz, bo ten proces twórczy powstawania płyty i jakby pokazania jej ostatecznie trwa do samego końca, tak jak było z Film Love. Myśmy mieli jakiś pomysł, który realizowaliśmy, natomiast w trakcie dochodziły jeszcze jakieś fajne nowe rzeczy do tego, więc na etapie takiego myślenia o płycie w ogóle nie jestem w stanie Ci powiedzieć, jak ona będzie wyglądać na końcu. Także ani wizualnie, ani muzycznie. Natomiast no jakby zarys w głowie jest. Także to jest trochę jak z projektantem. Też, wiesz, ten ciuch dopieszcza do ostatniej chwili.
Ale to może dobrze, że nie zdradzasz, jaka ta płyta będzie i Państwu również, no bo będziemy czekać w takim razie. Ale kiedy możemy się doczekać? Jeszcze tak mniej więcej są jakieś takie widełki czasowe. Ja wiem, że dopiero Film Love powstało kilka <laughs> miesięcy temu tak naprawdę.
Dokładnie. No my jeszcze mamy teraz jakby trasę po Stanach. Mamy jeszcze trasy filmowe, więc jeszcze musimy tutaj się skupić na tych dwóch takich jeszcze ważnych momentach. Ale w międzyczasie, jak nam Leoś pozwoli, <laughs> to oczywiście będziemy tworzyć i już zaplanowaliśmy też, nie ukrywam, wyjazd związany z pracą i z nagrywaniem, z przygotowywaniem się. Także myślę, że do wiosny coś już będzie.
Super. Słuchaj, no bardzo Ci dziękuję, bardzo miło się z Tobą rozmawia.
Dziękuję bardzo.
Nie przeszkadzam, bo jeszcze chyba teledysk nie jest skończony. Czy już jesteście...
Jesteśmy, właśnie nie wiem, czy zauważysz, ja cały czas przełykam, ponieważ tam jest tak suche powietrze i tam jest taka ilość dymu, a ja po prostu potem piłam herbatę, że teraz dopiero po prostu czuję.
Jak ten dym wyparowuje z nas.
<laughs> Tak!
<laughs>
<laughs>
No ale było warto, bo rzeczywiście efekty są fantastyczne. Bardzo Ci dziękuję. Czego ja mogę Ci życzyć poza szczęściem, zdrowiem, które jest każdemu z nas potrzebne?
Ojejciu, ja myślę, że to wystarczy. Jest super, niech jest tak jak jest i końca wojny nam wszystkim.
To prawda.
Jak najbardziej po prostu. Wszystkiego tego życzę.
Bardzo Ci dziękuję.
Dzięki wielkie.
Halina Mlynkova była Waszym i moim gościem, a to był program Między Gwiazdami Ekstra. Do zobaczenia, Paulina.